Witam Was, Strzelce. To jest dla Was czytanie na maj 2023. Zobaczmy, jakie będą dla Was energie w tym miesiącu. Co się będzie działo. Ok. Siła i cesarz. Wyzwania. Wyzwania. Piątka mieczy. Przyczyny. Co leży u podstawy? Szóstka pucharów. Przeszłość. Ósemka kijów. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Umiarkowanie. Co nadchodzi? Najbliższa przyszłość. Ok, dwie karty. Szóstka mieczy i dziewiątka mieczy. Wy w tej sytuacji, kochankowie, co się dzieje dookoła? Co się dzieje dookoła? Twoje otoczenie. As mieczy. Jeszcze jedna karta. Rydwan. Czego nie widać? Papież. I potencjalny wynik sytuacji. Ok. Trójka pucharów. No dobrze. I pod spodem mamy asa pucharów. Ok, dobra, Strzelce, zobaczmy, co się dzieje. Wyraźnie pokazuje mi się tutaj dwie osoby, które no, albo się tobą interesują i jedna osoba to może być twój stały partner, partnerka, no pokazuje się cesarz, także cesarz i papież, więc mam wrażenie, że jest to jakaś bardzo stała osoba, ale wkracza tutaj rydwan w Twoim otoczeniu, więc i jest to coś nowego, as mieczy, komunikacja, rozmowa i myślę, że przyprawia Cię to trochę o ból głowy i Przychodzą jakieś wspomnienia dotyczące tej osoby do Ciebie. No i trzeba jakoś zaradzić tej sytuacji. Mamy tego asa pucharów, który się tutaj pokazuje. No i Ty w całej tej sytuacji karta kochanków. I w tej talii ta karta mówi o wyborze, o tym, że mamy dwie opcje i musimy wybrać, którą bierzemy. Więc mam wrażenie, że ktoś się pojawił po prostu na planszy, kto się bardzo interesuje i kto wręcz, mam wrażenie, próbuje Cię tutaj odbić, bo Rydwan się w ten sposób pokazuje jako bardzo ambitny taki gladiator, który pojawia się znikąd, szybko i odważnie wkracza, bardzo z taką jasnym komunikatem, bo on przynosi tak jakby asa mieczy, więc prawdę, wiadomość, rozmowę, być może trudną. I co się dzieje w całej tej sytuacji? Mamy szóstkę mieczy i dziewiątkę mieczy. I myślę, że rozważasz albo odejście, albo być może nawet od tej osoby i od tych jakby problemów, które nagle zaczynają Cię stresować, może niekoniecznie problemów, ale decyzji, którą trzeba tutaj podjąć. Ok, mamy szóstkę mieczy i dziewiątkę mieczy. Pomiędzy tym piątka mieczy, <laughs> którą, mam wrażenie, nie do końca chcesz wykonać. Ona jest tutaj wyzwaniem. Piątka mieczy mówi o tym, że nawet jak nie chcemy, to musimy tak jakby wymierzyć sprawiedliwość. Można. Tak odbieram w tej talii. To jest moja nowa talia, jeszcze się poznajemy. Ale właśnie ta piątka mieczy mówi o tym, że jakby walka została wykonana, jest wygrany, jest przegrany. Mimo tego, że on tak jakby nie chciał walczyć, musi, tak? I jakby może zwyciężyć tylko jeden. Piątka mieczy jest też taką kartą konfliktu, czasem przymuszania do czegoś, czego nie chcemy zrobić. Jesteśmy przymuszani przez kogoś. Więc myślę, że ciężko Ci będzie odprawić tą osobę, która się pojawia. Może nie chcesz jej zrobić przykrości zwyczajnie, bo podstawą jest szóstka pucharów. To również może być ta szóstka pucharów jakby reprezentacja jakiejś stałej relacji, ale szóstka pucharów również odnosi się do przeszłości. I to może być jakiś sentyment dawnej miłości, która się tutaj nagle pojawia, tak jakby przybyła z daleka.
Przeszłość już pokazuje komunikację, ósemka kijów, więc może być tak, że ta komunikacja się zaczęła w przeszłości. Mimo tego, że jakby cała sytuacja wygląda tutaj, że jest wszystko bardzo stałe, poukładane, z poważną osobą, bo mamy cesarza i siłę. Siła mówi również o delikatności, ale też mówi o panowaniu tak jakby bestii, która jest na nasze rozkazy. Więc jest tutaj dużo jakiegoś takiego osobistego powera, mocy i jeżeli jesteś może nie z trudną osobą, ale jeżeli jesteś z osobą taką poważną, to może być ktoś w ogóle poważany albo na wysokim stanowisku, no to dla Ciebie ta osoba po prostu zupełnie mięknie. I wszystko tutaj jest ok, jest to zgranie i spokój. Też sporo właśnie tego, czego nie widzisz, mamy papieża, sporo takiego fundamentu nie do ruszenia, tak? Tak jakby ten cesarz jest również tym papieżem. I tu jest mocna konstrukcja, trwałość, zasady, też taka niezmienialność. Na pewno można na tej osobie polegać i to jest osoba poważna, dojrzała. Okej, i nagle <laughs> w Twoim otoczeniu pojawia się ktoś zupełnie inny. I bardzo się pokazują właśnie w tej karcie te dwie kobiety, karcie kochanków, rydwan, dwa konie, czarny i biały, tak jakby zupełnie dwa kierunki. I to umiarkowanie, które pokazuje też właśnie złoto i srebro, dwa wazony. Więc no, ewidentnie dla mnie są dla Ciebie dwie rzeczy. No i pytanie, co wybierzesz, czy to, co będzie bardzo jest stałe i co jest takie niezmienialne. Nawet jakby chcieć to zmienić, to raczej tutaj mission impossible. To jest ktoś, kto jest bardzo stały, zgodny, żyje zgodnie ze swoimi zadaniami, ale też przewidywalny. Wiemy, co się po nim możemy spodziewać. Natomiast rydwan jest ambitną, gorącą energią, która tutaj, prawda, pojawia się gdzieś z daleka. To może być podróż tej osoby, prawda? Najpierw była komunikacja, teraz jest podróż, as mieczy, bardzo jasna i klarowna wiadomość wysłana do Ciebie. No i ta wiadomość ogólnie Cię stresuje.
Mamy szóstkę mieczy. Szóstka mieczy pokazuje odejście ku lepszym ziemiom. Jest to też wsparcie, pomoc, jest to progres, ale mamy też dziewiątkę mieczy, która nas bardzo martwi. I myślę, że to jest właśnie ta decyzyjność, tym bardziej, że mamy ją tutaj pod kartą kochanków. Dziewiątka mieczy, ogromny stres, natłok, przybicie tymi wszystkimi myślami, może konsekwencjami Twoich ruchów. Jeśli nie jest to dla Ciebie czytanie miłosne, to tu może być jakaś zawodowa propozycja, która przychodzi być może z zagranicy i oczekuje od Ciebie podjęcia decyzji. Ona jest wiążąca, a na przykład opuszczasz miejsce, w którym jesteś bardzo związany, prawie jak firma, prawie jak rodzina. Długoletnie związanie, prawda? I chciałbyś załatwić sprawę dobrze dla obu stron, bo umiarkowanie mówi o harmonii, o tym, że napełniamy obydwa dzbanki, że chcemy, żeby obydwie strony miały to, na co tak jakby zasłużyły, żeby obydwie strony były zadowolone. No właśnie i to wyzwanie pomiędzy, tak jakby szóstka, zanim tak jakby przed szóstką jest ta piątka, piątka mieczy może mówić o postawieniu granic. Ale dla mnie na tej karcie niechętnie. Jest to karta niezależności, trochę właśnie stawianie granic, pokazania pazurów, ale mam wrażenie, że tutaj jest to konieczność niż chęć. Natomiast może być tylko wygrany i przegrany. Nie, jakby, nie da się tego inaczej załatwić, tak? Albo no, wybór, który nastąpi, wskaże wygranego i wskaże przegranego. No, ładną mamy tą podstawę, ta szóstka pucharów pokazuje sentyment, powrót do takiego trochę świata w różowych okularach, więc to mogą być ciepłe wspomnienia, ale może być również tutaj jakby podstawa tej relacji bardzo taka ciepła, rodzinna. Dla niektórych z Was, ponieważ mocno się tutaj zarysował właśnie ten taki ojciec, dziadek, <laughs> cesarz i papież, może być tak, że ktoś, kto się ubiega o Twoje względy, o Twoją rękę, nie podoba się tutaj w domu rodzinnym i może być to konflikt i trzeba będzie postawić na swoim. To będzie trudne, okay? Jak to im powiedzieć, jak na przykład jak przeprowadzić to odejście, że tak powiem, to możecie przytłaczać planowanie tego tutaj.
No dobrze, w głowie masz umiarkowanie, więc chcesz, żeby było po prostu dobrze. <laughs> Okay? Strzelcy, jest to taka karta, która mówi o harmonii, o negocjacji, o załagodzeniu sytuacji, o rozlaniu porówno, dla każdego porówno, aby każdy, żeby nie było kłótni, żeby każdy miał swoje. Jest to też karta uzdrowienia, oczyszczenia i mam wrażenie, że ewidentnie ma tutaj wpływ z tego tak jakby mędrca, który tutaj się pojawia na tych kartach właśnie i cesarz i papież jest tutaj właśnie ten siwobrody mędrzec, więc myślę, że chcesz tutaj jakby zadowolić obydwie strony i wprowadzić jakąś harmonię i równowagę. Ok? No ale kochankowie pokazują, że trzeba coś wybrać i musisz się na coś zdecydować i prawda, w jednym kierunku można pójść, to jest zupełnie co innego, albo w drugim kierunku to jest również coś innego. Okej, jak to się kończy? No, pojawia się trójka pucharów. Jest to karta świętowania, zabawy, to jest też radość, spotkania towarzyskie, ale to jest również flirt. Więc ja mam wrażenie, ta karta jeszcze tutaj <laughs> dla mnie nie pokazuje romansu, ale pokazuje pewne może spotkanie towarzyskie na takim lekkim, niewinnym jakby poziomie. Możesz się tutaj właśnie spotkać z tą osobą, może Cię to stresować, tak, ze względu na to, jak klarowną informację ta osoba ze sobą niesie, ale mam wrażenie, że ta trójka pucharów mówi o jakimś świętowaniu, zabawie, spotkaniu towarzyskim i no jakimś flircie, ale prawda, mamy tą trójkę, te dwie kandydatki w karcie kochanków, no i mamy trzy puchary, więc jednak jest tutaj jakieś przeanalizowanie tak naprawdę, co ta druga osoba do Ciebie przynosi. Jakby jest jakieś spotkanie, jest jakaś zabawa. I No dobrze, zobaczmy, co Ci w ogóle tarot radzi, no bo pod spodem mamy też asa pucharów, więc to jest jakiś poryw serca. Mam wrażenie, że się będziesz bliżej przyglądać tej osobie, że jej nie przegonisz tak od razu na dzień dobry, mimo że tak by trzeba było. To jest Twoje wyzwanie, prawda? Ale mam wrażenie, że jednak wszyscy się tutaj spotkają towarzysko. W kręgu być może znajomych, być może właśnie jakieś uroczystości, prawda? Pojawi się osoba z przeszłości albo osoba, która przyjeżdża z daleka, być może nawet z zagranicy. No dobra, pojawiła się siódemka pucharów. Jest to karta marzeń, zabawy, lekkości, fantazjowania. Jest to też karta iluzji, ale mam wrażenie, że ona tutaj wskazuje jakieś radosne wydarzenia, motylki, <laughs> prawda, w żołądku i lekka, zupełnie lekka energia, ale też zabawa, tak? Tak jakby nie do końca na serio, bo siódemka pucharów jest taką kartą trochę fantazjowania i takich pustych obietnic, raczej właśnie wyobrażania sobie rzeczy albo fantazji, prawda? Niż realnych spełnień. Ale jest to energia lekka, która zdecydowanie jakby sprzyja wiośnie i żartom i wesołemu spędzeniu czasu. Także mam wrażenie, że tarot mówi, żebyś sobie tego nie żałował. No i jest tutaj jakieś zagrożenie, prawda? Ale myślę, że chcesz też trochę udobruchać tą osobę, która jest tutaj bardzo taka stała i taka na poważnie trochę. Myślę, że niepotrzebnie się stresujesz być może tym spotkaniem albo za dużo sobie wyobrażasz w głowie jakichś negatywnych scenariuszy tutaj, a koniec końców mam wrażenie, że to spotkanie będzie bardzo przyjemne, wesołe, radosne i będzie jakimś, myślę, powrotem do tego takiego dzieciństwa, do jakiejś takiej niewinnej radości. Ok? Po prostu miłą atmosferą. No dobrze, myślę, że to wszystko. Pozdrawiam Was, Strzelce. Bardzo taki fajny, lekki miesiąc, który przyniesie dużo jakichś takich radosnych chwil. I czuć taką jakbyś trochę odmłodniał przez to jedno spotkanie. Prawda? Nie, na razie nie pokazuje mi się tutaj jakaś, nie wiem, zmiana kierunku. Raczej przeniesienie się fantazjami do tego okresu przeszłości, tak? Może być to jakieś właśnie spotkanie z dawną znajomością, która Cię przeniesie do tamtych czasów, ok? Ale nie ma tu żadnej katastrofy, raczej jest miłe spędzenie czasu, dużo zabawy, śmiechu i lekkości. Także sam raz na wiosnę. Myślę, że to wszystko, Strzelce. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnym czytaniu.